Jeszcze raz powtórzę więc kwestię. Tu znaleźliśmy się z okazji tego, że syn mnie namówił, chociaż trochę narzekałem na ten temat, ale jak widzę teraz tą okolicę, to nie narzekam, bo jest wspaniale. A dlaczego narzekam? Bo kurczę blade, na jeden dzień w cudzysłowie trzeba zapakować rzeczy jak na dwa miesiące. Procedura pakowania powoli dobiega do końca. Czas mija szybko, ale antywodno-lodowa. No, pierwsze próby po osiemnastu minutach naprawy Rzeczypospolitej. Wzięliśmy kijek kijowy tak zwany. Ale będzie, będzie dobrze. Nowe szczyty się pojawiają, a my gdzieś tam ho, ho, ho się dzieje.
Kurde, ale zdjęcie zarąbiste. Jak patrzę tylko na ten ekranik, to jest hit.
I piętro wyżej, i piętro wyżej. Słucham?
Tam jest jakieś kółka spalonego? Nie.
Nie, ale cholera wie, no Fryderyk, no skąd są... Ja... Jesteśmy na małym plateau. Powoli widać schronisko. To te pudełko na grani. I dwa osły na drodze spotkały inne osły. Jak to z osłami bywa.
A tam jak wysoko to się...
O. Coraz słabszy człowiek.
To Bishorn? No
Tamtoj, tamtoj. A tam są jakoś już ciepło ubrani, powiem ci ludzie, nie wiem dlaczego.
Jak się nie ruszają?
Cóż to może znaczyć? Poszedł jak szatan po tych łańcuchach, ledwo go widzę. Jest tak zapalczywy, że nie dochodzi do łańcuchów nawet. Najlepiej sobie, wiesz, dwa włożyć w rękę, żeby nie wypadły. Dobrze.
Dobrze, druga ręka za łańcuch też, nie ma co się szczypać. Hej, masaż poszedł. No i weszliśmy do schroniska. Zamykam temat. Pyk. I tam sobie będziemy napierniczać jutro. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Taki wieczór w schronisku. <clears throat> Wygląda w miarę to. Nie powinno być źle jutro. A my jutro tam, do krańca tego piargu, dalej przez lodowiec, w górę do następnych skał i tam. No i tutaj startujemy sobie w okolice naszego szczytu. Pogoda jest jako taka. Ale sznur ludzi, nie? Takiego jeziorka tu nie powinno być. Jesteś. Dzielnie przejął prowadzenie. Ojca będzie ciągnął teraz. Intensywnie w górę. Tak. Słuchajcie, chyba jesteśmy na górze, ale poczekamy do rozjaśnienia. W zejściu, oni w podejściu. Jest ich od cholery, że tak powiem.
Tam jeszcze zobaczymy.
Tak. Się Fryderykuje, o, pięknie. Tam takie jeziorka fajne. Niestety pogoda troszkę zaczyna wariować, chciałem powiedzieć. Tak, tak jak były prześwity, to teraz jest stabilnie zachmurzone. Zejścia. Działamy sobie powoli, schodzimy. Częściowym zejściu, osobowym zejściu. Jakie tutaj propozycje.
Dobra ta kamerka, kurde, na jednej baterii przejedzie całość. I to nie w pełni naładowanej.
No tak, no. Gonili nas ostro.
Wam?
Gonili nas ostro.
Jak oni na to? Że oni spukli.
Ale dochodzili non stop. Niezły spadek.
Wodospad z dziurką zrzutową.
Pawa?
Krowiska nasz tu z garnkami. To mają garnki przecież tamten. Zapraszamy na inne nasze filmy na kanale T K P Funex na YouTubie.